I witamy serdecznie w kolejnym odcinku. Kolejne pole mamy do przeszukania. Sprzęt wyciągamy i idziemy zobaczyć, co to pole może nam oddać. A pan, panie Waldku, jakieś oczekiwania ma dzisiaj?
Może w końcu jakieś sreberko wpadnie.
No i Waldek już w akcji, jakieś tam pierwsze fanty namierzył, a ja się dopiero przygotowałem i wyruszamy. I pierwszą znajdką wykopaną na tym polu, na świeżym polu, jest klema od akumulatora. Znaczy właściwie klema zapinana na pin akumulatora. A dzisiaj będę szukał na programie All Terrain na Generalu. Grunt Balance się zrobię na 0. Ustawię go na 0. Recovery Speed szósteczka. Dwa regiony, wszystkie tony. Audio normal. Multi. Częstotliwość. No i tak, takie dzisiaj ustawienia będę miał. I tym razem bardzo wysoki sygnał. A przedmiotem, który dawał tak wysoki sygnał, jest taka oto monetka. Pewnie będzie to kopiejka, tak mi się wydaje. Jedna kopiejka. Zapomniałem dzisiaj zabrać z domu szczoteczek do czyszczenia. No i będzie się to tak w palcach wszystko odbywało. Z którego roku nie wiem, czy będę w stanie odczytać. No szczoteczką fajnie by się wyczyściło. No ale musi tak wystarczyć, jak jest. Jedna kopieczka. Drugi fancik z tego pola. I kolejnym przedmiotem wykopanym jest część, nie wiem, chyba od akordeonu mi się wydaje, że jest to część od akordeonu. Dość duże, dużo większe jak te znajdywane od organek ustnych. Medalik. Miedziany medalik na pewno. Niezbyt wysoko bił, tak 28 około. No coś tam na nim widać, ale jest już bardzo zjedzony.
Ja tu przed chwilą wykopałem ten medalik, a Waldek trafił taki oto guziczek z orłem polskim chyba, z polskim. Bardzo ładny guzik. Tylko że tutaj widać, że to odchodzi od niego ten wizerunek. No, trzeba postępować z nim bardzo ostrożnie. Piękna znajda. I kolejnym przedmiotem wykopanym jest taka aluminiowa moneta. Prawdopodobnie jest to PRL-ek. Polska chyba tutaj pisze, tak. Jakieś grosidło. Tak, jakiś grosz. Wiatr dziś jest taki dość silny. Przeszkadza lekko w chodzeniu, bo taki jest nawet chłodny z samego rana. Ale miejmy nadzieję, że na spokojnie troszkę temperatura pójdzie w górę i będzie komfort termiczny dużo lepszy. Kolejnym przedmiotem wykopanym jest taki oto krążek. Jest to prawdopodobnie część zapalnika. No i tak to wygląda. I kolejnym przedmiotem wykopanym jest przedmiocik z ołowiu. Przypomina to jakiś czubek, nie wiem. Nie mam pojęcia. Mamy Kamila, który dopiero co stawia pierwsze kroki w poszukiwaniach. A z takiego płytkiego dołka wyskoczył mi taki piękny fancik. Jest to podkówka od buta. A raczej jej fragment. Może gdzieś tu w okolicy będzie leżała dalsza część tego przedmiotu. Tym razem dość wysoki sygnał. A przedmiotem wykopanym jest taka oto monetka. Prawdopodobnie 1/2 kopiejki. Moneta miedziana. Dość popularna tutaj. Tak, to będzie 1/2 kopiejki. Może tutaj w cieniu. Jak nic więcej tu się nie da na niej zobaczyć.
I kolejny bardzo ładny sygnał. Wysoki. A wykopanym przedmiotem jest moneta, a raczej tylko to, co z niej zostało, czyli blaszka bardzo już widać zużyta, naruszona zębem czasu, ale tu jeszcze coś widać. Kolejny przedmiot wykopany. Na wyświetlaczu Manticora, jak widać, 63, 65. Zaraz zobaczymy, co to za przedmiot. A przedmiotem wykopanym jest prawdopodobnie monetka albo przedmiot przypominający ją kształtem, ale raczej będzie to monetka dość gruba. To nie będzie boratynka, może to guzik? Nie wiem dokładnie. Kolejny przedmiot przypominający monetę albo guzik. A co to może być? Moneta czy guzik? Raczej moneta. Chyba dwa fenigi. Z tego co widzę. Tak. Dwa fenigi. Nawet w stanie ładnym. Muszę zobaczyć tą drugą stronę. No, druga strona jest w stanie gorszym. Ale tutaj ładna do odczytu monetka. 1876 rok. A przedmiotem wykopanym jest guziczek prawdopodobnie. Ale jaki, czy jest czytelny, zaraz się dowiemy. No i z tym guziczkiem to już nic więcej zrobić się nie da. Nie wiem, co tu jest tak naprawdę. Nie mam pojęcia, co tu jest za wzorek. Z tyłu wygląda tak. Ale ciekawy guzik znalazł Waldek. Grenadierski guziczek. Proszę bardzo, jaki ładny. Dwie armatki. Pełny, kompletny guzik. Bardzo ładna rzecz. I kolejnym przedmiotem znalezionym przez Waldka jest taka posrebrzana łyżeczka z takim pięknym tutaj wzorkiem i jeszcze coś tu jest napisane.
Bardzo ładna łyżeczka. Szkoda, że nie cała srebrna, ale widać, że jest miedź pokryta srebrem. No taki fancior. A przedmiotem wykopanym jest monetka. Monetka, jedna kopiejka. 1881. 1880 któryś rok. I z tyłu widać też ładna. No taka znajdka. A tam Kamil sobie kopie. Kolejny odnaleziony przedmiot dający takie wskazanie na wykrywaczu. To jest monetka. Ja jej jeszcze nie podjąłem, tylko ją namierzyłem. Znajduje się ona tutaj. Czyściutka zupełnie z tej strony. Czyżby sreberko? Chyba sreberko to jest, ale strasznie czysta moneta. Wygładzona dosłownie, ale srebro. Jest to sreberko na 100%. Jeszcze jakieś ślady tam na niej widać, obwódki. Nie wiem szczerze, co to jest za nominał. Jakaś rosyjska. I parę minut wcześniej wpadło to sreberko. A tu już mam kolejny sygnał. 50. I jest to również monetka, tylko tym razem miedziana. A tak się ta monetka prezentuje. Coś tutaj pisze. Grosz. Tak, jest to grosz. Jedna druga właściwie chyba grosza. Tak, wydaje mi się, że to jest jedna druga grosza. A z tyłu wygląda tak. Także zaczęły wychodzić monetki. No miejmy nadzieję, że to się tak ładnie będzie nadal utrzymywało. I tym razem taki oto pocisk się trafił.
I szczerze przyznam, że dawno nie było żadnego ciekawego sygnału. A ten w sumie na początku nie wyglądał tak dobrze. I tym razem udało się wykopać coś takiego. Prawdopodobnie jest to guzik. A raczej na pewno jest to guzik. Tylko czy czytelny? Tego nie wiem. No zaraz go trochę obczyszczę i może jeszcze raz pokażę. A na tym guziczku widać takiego bardzo ładnego orła. No nawet w niezłym stanie. Tutaj z tyłu ucho już urwane. Chyba tu widzę cyrylicę. To będzie jakiś rosyjski guzik. Tak, są jakieś napisy. A tutaj orzełek. Ale mam informacje potwierdzone, że około kilometra stąd, a tam widać samochody na skraju lasu, Poszukiwania prowadzi Zduńskowolska Sekcja Badań Historycznych przy Towarzystwie Przyjaciół Zduńskiej Woli. Także pozdrawiamy serdecznie. Dajcie znać, co tam wykopaliście w tym lesie. Także do zobaczenia gdzieś w terenie. Otóż w dole czai się szrapnel, a właściwie szklanka szrapnel od szrapnela. No zaraz ją wykopę, podejmę. Wystrzelona jest raczej. Za chwilę ją zobaczymy. No sam jestem ciekaw, w jakim jest stanie. Dobra, kopię dalej. No, oznaczyliśmy miejsce dla policji, żebyśmy tutaj się nie zgubili. Mniej więcej kurhanik z kamieni usypany. I tym razem znalezionym przedmiotem okazał się fragment monety. Taki wycieruch i w dodatku łamany. Prawdopodobnie boratynka, coś tutaj tak delikatnie się przebija. Jakiś motyw, napisy czy coś takiego. No i to jeden pewnie z ostatnich już też przedmiotów podjętych przez nas. Powoli uciekamy, kończymy poszukiwania.
Już dosłownie na sam koniec dość taki wysoki sygnał, 75, 77. A przedmiotem, który udało się wykopać, jest coś okrągłego. Być może jest to monetka PRL-owska z aluminium, nie wiem, zobaczymy. O, 50 groszy. 50 groszy, proszę bardzo. 1949 rok. Koniec poszukiwań. Skończyliśmy już na dzisiaj. Ja już się powoli pakuję. Waldek jeszcze tam coś sobie dogrywa, jakiś materiał filmowy. Znalazł prawdopodobnie na sam koniec jakiś fajny przedmiocik. No i co? I pozostaje nam tylko podsumowanie. Także zapraszam do podsumowania. A tak wygląda podsumowanie. 5 guziczków znaleźliśmy. Teraz tutaj przed chwilą Waldek znalazł taki ładny guzik. Nie wiem z jakiego okresu, ale fajny, ładny. Guzik grenadierski. Waldka guzik z orzełkiem. Mój guziczek z orzełkiem, ten taki nieczytelny. I monetki. 50 groszy powojenne, parę kopiejek, jedno sreberko. Nie jest to chyba nic ciekawego. Muszę to w domu dopiero rozszyfrować. Coś tam widać, ale słabo. No i tam jedna, druga kopiejki i kilka nieczytelnych monet. Zapalnik, prawdopodobnie to jest część od akordeonu, ale też nie jestem pewien. Może to być od akordeonu. Ocisk, ułamana boratynka, zawieszka nieczytelna, jedna kulka, podkówka i Waldka posrebrzona łyżeczka z takimi nawet tutaj ładnymi wzorkami. I tak to wygląda. Dziękujemy bardzo. Do następnego razu. Cześć.